Sława bracia i siostry. E, witam was po miesięcznej przerwie. Tak, przepraszam was, że nie nagrywałem do tej pory filmików. Ehm, zwłaszcza przepraszam te osoby, które czekały na te moje filmiki. W każdym bądź razie e, dzisiejszy film chciałbym, za-, e, chciałbym e, nakręcić z cyklu e, Początki Lechickie, ciąg dalszy, tak, który nawiązuje do pierwszego filmu pod tytułem właśnie Elam, a dzisiejszy odcinek będzie po Elamie, czyli ciąg dalszy tego, co się działo po zniknieniu, po rozgromieniu przez wielkiego Hammurabiego około tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku przed naszą erą po prostu Królestwa Elamu, czyli sojuszu. W każdym razie, kiedy już do tego doszło, tak, około tysiąc siedemsetnego roku przed naszą erą, tak, yy, szeroko rozumiane cywilizacje typu starożytny Sumer, Babilon, Grecja, Egipt, tak szeroko opisywane w historii podręcznikowej, yy, w przedziale czasowym od pięciu tysięcy pięciuset lat, ja bym powiedział nawet siedem i pół tysiąca lat od ostatniego potopu czy kataklizmu, tak, jak to woli, wysuwają się pewne wnioski z zbieżności, że te cywilizacje dopiero po styczności z pewnymi ludźmi wy-, wybuchają technologicznie, wybuchają, no rozkwitają, by to nazwał słowo, cywilizacyjnie i stają się potęgami na najbliższe tysiąc lat, tak? Także i analizując choćby właśnie te kultury prawie zgodnie, ich początki, właśnie idąc ze wschodu, ze wschodu na, na zach-, ze wschodu na zachód, sięgają aż sześć tysięcy lat przed naszą erą, są opisywane, no do tych na zachodzie cztery tysiące lat przed naszą erą. Tak było z kulturą grecką i egipską. W każdym razie, gdy zwrócimy uwagę na rozwój właśnie duchowy tych cywilizacji, technologiczny, zobaczymy, iż upadek ich wcześniejszych wersji, tak, czyli tych królestw zjednoczonych starożytnego Egiptu do piątej dynastii w Egipcie i w Grecji kultury kreteńskiej, czyli osiągnęły te apogeum swojego rozwoju, nagle Zbiega się to z, z tymi samymi, można powiedzieć, datami. Kiedy zestawiłem ze sobą linie czasowe właśnie Grecji, Egiptu i wcześniej opisanego przeze mnie państwa Elam, jego upadku, dziwny zbieg okoliczności w tych samym czasie następuje przełom na tych ziemiach Egiptu i Grecji. To znaczy, pojawiają się wówczas prawie w tym samym czasie ludzie na koniach, z rydwanami, z technologią, którzy odpowiednio yy, u góry na Grecji zwą się Achajami, ale nawet jeżeli tutaj przytoczę sobie tutaj yy, Józefa Fla, Flawiusza, pierwszy wiek naszej ery, który cytował nawet przy, w dziele przeciw Apionowi, tak, i hellenistycznego historyka Manetona, tak, trzeci wiek przed naszą erą, według niego opisuje, że na ziemię greckie najechali Izraelici nawet. Takiego sformułowania użył. Ale nie Izraelici w tej formie, którą używają dla siebie teraz Żydzi, teraźniejsi, tylko właśnie pasterze na koniach. I w innych pismach zwano ich Achajami. Możecie to znaleźć w Wikipedii i pogrzebać trochę na ten temat. To było, to było, to się działo właśnie w Grecji. Achajami, którzy mieli brody, byli w lekkich, krótko odzianych, z krótkimi rękawami zbrojach skórzanych, na koniach, na rydwanach, którzy mieszkali w kwadratowych domach z paleniskiem pośrodku, jednoizbowych. Także to, co wam by można było przypomnieć, jak wyglądają domy w Biskupinie, te otworzone. Czy wam to nie przypomina czegoś? I w tym samym czasie na Górny Egipt najeżdżają, który już był podzielony, też był u schyłku swojej tej pierwszej, tak nazwijmy, linii czasowej, predynastycznej, tak, później do piątej dynastii, kiedy był strasznie podzielony wojnami domowymi, pojawiają się, najeżdżają tam Hyksosi. Właśnie, tajemniczy Hyksosi, którzy według też kolejnych historyków starożytnych wywodzą nazwę od pasterzy na koniach, pasterzy, rozumiecie? Izraelitów. I teraz bym powiedział nawet Achajów, którzy też przybywają na tereny właśnie w tym samym czasie co do Grecji. Achajowie. Podbijają Górny Egipt na dwieście lat, tak? Budują wielką stolicę Awaris, to już sama nazwa wskazuje.
I podobno nawet jeszcze dokonują ekspansji przez te dwieście lat w kierunku Maroka, budując wiele stolic właśnie, które bym porównał do budownictwa właśnie e, kopców i innych rzeczy awaryjskich. I zobaczcie teraz. W tym samym czasie oni, przybywając w wyniku różnych perturbacji na ich poprzednich terenach, łączyli się z ludami tubylczymi, czyli z Grekami, tam rodowitymi można nazwać, jeszcze wtedy nie Grekami, tak, Kretyńczy, Kretyńczykami, ale w obrębie Morza Egejskiego oraz w Egipcie, tak, gdzie zaprowadzają swoje rządy, wpływają na te kultury. Nagle właśnie w Grecji później wybucha, datowane są wtedy początki y, kultury mykeńskiej, która się przeradza w ogromną kulturę i rozkwit technologiczny Grecji plus filozofii i duchowości, jaką znamy dzisiaj z opowiadań. No i Egipt też przez dwieście lat, walcząc i koegzystując z tymi tajemniczymi Hyksosami, tak, spotyka się z technologią właśnie wykuwania mieczy, czy z technologiami wykuwania broni ze stali, z brązu, metodami budowania rydwanów i przede wszystkim pierwszy raz stykają się z końmi. To jest zadziwiające. Ci pre-starożytni, jakbym to nazwał, Egipcjanie nie znali koni wcale. I, i, i oni w wyniku tego też zdobywają wiedzę w taki sposób. Tylko że Egipt później, dolny, który był pod panowaniem kolejnej dynastii faraonów, bodajże do dziesiątej, w końcu się pojawia jeden taki pan, który tutaj sobie zapisałem bodajże go, Amothep, czy coś takiego, który łączy te ludy i korzystając z tej technologii, którą zdobyli i wiedzy od tych właśnie koczowników na koniach, wypiera ich. I w tym momencie wybucha znowuż niesamowicie technologicznie Egipt się, Egipt i łączy się w jedno królestwo górny, dolny, znowu jest zjednoczony i wtedy przeżywa najświetniejszy swój okres rozwoju. Wtedy to powstają kolejne piramidy, bo podobno są jeszcze starsze piramidy, ale te, do których, o których dzisiaj w podręcznikach uczą, piramida Cheopsa i tak dalej, powstają po prostu i, i są po prostu wzorem czy przykładem wpływu właśnie tych ludzi z zachodu. Yy, przepraszam, ze wschodu. No. Ja tu przytoczę jeszcze starożytnego, yy, starożytnego yy, historyka Manetona z trzeciego wieku przed naszą erą, że właśnie zachodnioazjatycki lud, podobno Izrael, Izraelici, najechali właśnie na nasze ziemię. I to daje nam znowuż do myślenia, czy w tym samym czasie właśnie, kiedy upada Elam, około tysiąc siedemsetnego roku przed naszą erą, w tym samym czasie, kiedy pojawiają się Hyksosi tajemniczy na północy Egiptu, którzy podbijają północ, można sam, tam, samą tą północ Afryki, i tajemniczy Achajowie, którzy też na koniach i zachowujący się jak Słowianie, wyglądający jak Słowianie, Ariowie, wpadają do Grecji, tak? Przywożąc ze sobą tu i tu technologię, nie pojawili się właśnie wtedy w wyniku tej ekspansji, co pokażę wam tu na zdjęciach, na naszych terenach starożytnej Lechii, na terenach przedwojennej Polski, przedrozbiorowej Polski. Czy nie daje wam to do myślenia, że jak to jest dziwny zbieg okoliczności? Zestawcie, przestudiujcie sobie te linie czasowe Egiptu, Grecji i zobaczycie, żeby się zgodziło z tym, co się działo wtedy yy, nad Zatoką Perską. Kiedy właśnie znika, yy, kiedy państwo Elam, tak, przestaje praktycznie istnieć jako wolne państwo. Do tego, co może być jeszcze wspólnym elementem łączącym te kultury, łącznie z polską, słowiańską, nie katolicką. Jak już wspomniałem w wcześniejszym filmie, religia, religia, wiara politeistyczna, czyli wielu bóstw, czyli nazywania nazwami kodowymi sił natury. I teraz możecie sobie przestudiować, jak podobne są te bóstwa. Później przejął to Rzym. Czyli zobaczcie, Egipt, wielu, wiele bóstw, wielu bogów, nazwy gwiazd, nazwy po prostu tego, co się nas otacza. Grecja to samo. I nasze słowiańscy bogowie. Chociażby Weles nasz, brodaty władca ziemi, władca podziemi, władca, który ma wiedzę, jak to wszystko rośnie, otacza nas, odnosząc się do ostatniej równonocy. To czyż to nie jest Hades grecki?
Także inni bogowie, jakbyście zestawili to ze sobą. I teraz zobaczcie, jak to po kolei się zazębia. Dlatego następny odcinek będę chciał nakręcić na temat właśnie już plemion, które istniały w tym samym czasie, w tysiąc siedemsetnym roku przed naszą erą, na terenach starożytnej Lechii, przedwojennej, przedrozbiorowej Rzeczypospolitej. Żebyście zobaczyli z tych księstw, jak to się wyłoniło nasza państwowość. Jak wspólnie z narodami, z naszymi bratankami Węgrami, czy innymi Słowianami na wschodzie, stworzyliśmy masagetami, nazwijmy to tak, bojowniczymi, stworzyliśmy po prostu wielkie imperium. I to i, i w wyniku wiecu wybraliśmy jednego pana, który właśnie przybył te, z tych terenów, który miał wiedzę, który był mądry, który przyniósł technologię, który wpłynął na rozwój tych królestw i zjednoczył je. I zapoczątkował czasy Wielkiej Lechii. Zatem zapraszam do następnych moich filmów. Życzę Wam jak najlepiej. Sława!